Jubileusz pięćdziesięciolecia Jeleniogórskiego Towarzystwa Muzycznego to nie tylko historia, ale także opowieść o teraźniejszości i przyszłości.
Wyjątkowa e, impreza, wyjątkowa chwila, ponieważ to pięćdziesięciolecie Jeleniogórskiego Towarzystwa Muzycznego, ogniska muzycznego. Ta wyjątkowa chwila daje nam możliwość pokazania, co się działo przez te pięćdziesiąt lat.
Ognisko muzyczne jest otwarte dla wszystkich, bez względu na wiek i umiejętności muzyczne.
Mogą przyjść tutaj wszyscy. Ci, co kochają muzykę, ale nie mają zbyt wielkiego talentu. Ci, co kochają muzykę, a już są troszeczkę starsi i nie ma dla nich miejsca gdzieś tam w młodszych szkołach.
Uczęszczam do ogniska muzycznego, bo bardzo chciałam się nauczyć właśnie grać na skrzypcach. Bardzo mi sprawia frajdę, bo można się rozluźnić i po prostu zagrać pięknie. Daje to piękną umiejętność. Bardzo warto. Bardzo bym polecała wszystkim, żeby spróbować, bo to jest super.
Można uczyć się grać na akordeonie, na pianinie, na keyboardzie, na skrzypcach, na gitarze, chyba perkusji nawet teraz już, na pewno śpiewać też można.
Przekazywanie wiedzy młodym talentom muzycznym to wyjątkowe wyzwanie.
Oj, gdyby w duszy nie grała, to byśmy po prostu tej pracy nie wykonywali. Tego się nie da wykonywać w sposób taki zaprogramowany. Tutaj trzeba po prostu tą duszę mieć i w tej duszy ta muzyka musi grać. Dziecko, przychodząc do nauki, musi zostać ukształtowane. Ono najczęściej odkrywa tą muzykę.
Co sprawia, że muzyka jest tak ważna w życiu?
Według mnie to trzeba kochać muzykę. Kochać naprawdę, ponieważ jeżeli ma się w sercu muzykę, to człowiek jest zupełnie inny. Ciepły, otwarty, empatyczny. Rozmawiający czy z rodzicami, czy z uczniami, to jest inna bajka rozmowy. Nie ma jakiegoś spięcia, czy jakiegoś pouczania, po prostu jest wspaniała współpraca. I ja polecam naprawdę naukę muzyki na instrumentach muzycznych, ponieważ jak ja rozmawiam z rodzicami, to są zupełnie inne dzieci. Przysadka mózgowa rozwinięta, półkule rozwinięte, koncentracja większa.
Jubileusz udowodnił, że tradycja i nowoczesność mogą iść w parze, a muzyka jest językiem, który rozumieją wszystkie pokolenia.